Rozmowa poranka.
Za 18 minut dziewiąta przy telefonie dziś pani doktor Justyna Kaźmierczak, prezes Śląskiej Izby Aptekarskiej. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak wyliczono, pani prezes, możemy mieć nawet 4 razy więcej zachorowań na grypę niż w tym samym okresie przed rokiem, czyli w lutym ubiegłego roku. Czy w aptekach dokładnie to widać, że jest aż tak źle?
Tak, rzeczywiście obecnie w Polsce obserwuje się takie zwiększone zachorowania, okres zachorowań. Brakuje troszeczkę leków, między innymi oseltamiru, leku przeciwwirusowego. W styczniu właśnie 2025 roku sprzedaż wzrosła aż o 335% w porównaniu do analogicznego okresu w poprzednim roku. Więc rzeczywiście troszeczkę tych zachorowań mamy.
Właściwie podobno nigdzie, to też przeczytałem, nie jest gorzej niż w Polsce pod względem zachorowań, ale właśnie do tego oseltamiwiru czy oseltamiru, bo to różnie się mówi wymiennie, chciałem wrócić. Chyba jeszcze nikt kilka miesięcy temu, no poza farmaceutami, nie wiedział za bardzo, co to jest, a teraz to jest dobro niezwykle pożądane, ten lek przeciwwirusowy. Ludzie polują na te substancje. Jest tak, że na przykład z województwa śląskiego trzeba jeździć do Małopolski, żeby zdobyć ten lek?
To się zdarza, to rzeczywiście. Natomiast jest dobra tego wiadomość, że Ministerstwo Zdrowia w tym tygodniu poinformowało, że właśnie dzisiaj, 14 lutego, zostanie dostarczona kolejna partia tego leku do hurtowni. My też monitorujemy dostępności, regularnie sprawdzamy, jesteśmy w kontakcie zarówno z farmaceutami, aptekarzami, jak również hurtowniami i miejmy nadzieję, że ta dostępność wkrótce się pojawi. W bieżącym tygodniu do hurtowni trafiło około 20 tysięcy opakowań. No i do końca tygodnia było planowanych kolejnych dostaw około 180 tysięcy opakowań od polskiego producenta.
I to znaczy, że ten lek kiedy będzie w aptekach, jeśli on przyjechał do Polski na przykład dziś, czy przyjedzie?
Panie redaktorze, mimo właśnie zwiększonych tych dostaw, czasami pod kątem logistycznym ciężko jest Dotrzeć do wielu miejscowości. W niektórych regionach, tak jak pan już wspomniał, nadal mogą występować przejściowe braki tego leku. Dlatego też sytuacja ta powinna zostać w miarę dystrybucji właśnie w tym tygodniu, w następnych tych nowych partii poprawiona i w następnych tygodniach już pacjenci powinni otrzymać ten lek.
Idą zmiany w szczepieniach. Od dziś będzie można zaszczepić się w aptece, bo często podkreślają i też narzekają eksperci, że Polska w ogonie Europy, jeśli chodzi o taką chęć do szczepień, ale też przyzna pani, że do tej pory zaszczepienie się na grypę, no to nie było jednak tak łatwe, jak mogłoby być, czy powinno być. To była dość skomplikowana operacja, przynajmniej ja to tak widzę.
Tak, ale dzisiaj, <laughs> panie redaktorze, Dzień Miłości, Troski, dbania o bliskich i mamy ten dzień w końcu wyczekany, bo od 14 lutego w polskich aptekach nastąpiły właśnie istotne zmiany w zakresie realizacji szczepień ochronnych. I farmaceuci zyskali uprawnienia właśnie do wystawiania już recept farmaceutycznych na te zalecane szczepionki refundowane, które będą właśnie już są dostępne w aptekach i zarówno możemy się zaszczepić przeciw grypie, przeciw covidowi, przeciw pneumokokom. Należy jednak właśnie tutaj też pamiętać, że farmaceuci mogą szczepić wyłącznie osoby dorosłe, czyli te, które ukończyły 18 rok życia. Szczepienia dzieci i młodzieży poniżej 18 są nadal zalecane w POZ-ach. No i nie wszystkie szczepienia wykonywane w aptekach są finansowane ze środków publicznych.
No właśnie, o to chciałem zapytać.
Obecnie refundowane są szczepienia.
Kto darmowo będzie mógł się zaszczepić w aptece?
Tak. Tak, obecnie refundowane są szczepienia przeciw COVID, przeciw grypie dla osób powyżej 65 roku życia oraz pneumokokom dla osób powyżej 65 roku należących właśnie do grupy ryzyka. Pozostałe szczepienia mogą wiązać się właśnie z kosztami ponoszonymi przez pacjenta. Ale listę mamy dość bogatą, ponad 26 szczepień, więc zachęcamy, żeby pytać swojego farmaceutę o szczepienia przeciw grypie, ale również o inne szczepienia, bo to mały krok, który może dać wielką ochronę i zadbać o siebie nie tylko w tym dzisiaj ważnym dniu.
Czyli farmaceuta wystawia receptę. Nie jest tak, że przychodzimy z receptą z przychodni.
Tak, farmaceuta już zyskał uprawnienia do wystawiania recepty farmaceutycznej. Oprócz tego i może wystawić właśnie receptę na szczepienie refundowane. Oprócz tego może wystawić receptę na bezpłatne leki dla dzieci, dla seniorów i inne kategorie pacjentów uprawnionych do refundacji, takich jak na przykład honorowi krwiodawcy krwi na przykład.
A wśród tych chorób infekcyjnych, na które będzie można się zaszczepić w aptece, krztusiec też jest, czy jeszcze nie?
Błonica, krztusiec, ospa, odra, półpasiec, różyczka, wirusowe zapalenie wątroby typu A i B. To są te szczepienia przeciw tym chorobom, które my już jako farmaceuci możemy szczepić. I mamy do tego odpowiednie kursy kwalifikacyjne i zachęcamy do szczepień.
To ostatnie moje już pytanie, bo mówi się, że ta fala grypy to powoli się już przetacza i za moment się skończy. Ferie się rozpoczynają w województwie śląskim, ferie wygaszą te infekcje?
No, miejmy nadzieję, że tak. Zawsze ten szczyt infekcji przypada na okres jesienno-zimowy i właśnie teraz ten okres takiego zachorowania, tego szczytu przypadł właśnie na ten końcówkę stycznia, początek lutego. Życzmy wszystkim zdrowia i tak naprawdę takiego szybkiego, szybkiego i aktywnego spędzenia czasu ze swoimi bliskimi.
Pani doktor Justyna Kaźmierczak, prezes Śląskiej Izby Aptekarskiej. Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Radio eM 107,6 FM.